A witam w dzisiejszym odcinku na kanale, a dzisiaj będziemy robić aktualizację CAMPONOTUS NICOBARENSIS. Chyba się coś pozmieniało, ale ja te mrówki widzę praktycznie co tydzień, a wy widzicie je raz na 2-3 miesiące, więc u was mogło się coś pozmieniać. Na pewno zmieniło się to, że doczepiłem im arenę, mają arenę, bo no trudno już się karmiło je w probówce. A ty, subskrybuj kanał, taki stan czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij się tam na dole, zostaw 5 łapek w górę, jeśli będzie 5 łapek w górę, to będzie następny odcinek, a my przechodzimy już do dalszej części odcinka. Tak jak możecie zobaczyć, są chyba z 5 poczwarek, z tego co ja kiedyś naliczyłem, było 5 poczwarek. Aktualnie widzę tam jedną larwę i taki stos pięciu poczwarek, jakoś tak. Zaraz wam to wszystko oczywiście pokażę na zbliżeniach, które będziecie widzieć. To zacznijmy od takiego mini opisu gatunkowego. No to jak możecie, w sumie królowej nie widać, ale królowa ma rozmiar między 15 a 16 mm, czyli podobnie do Camponotus herculeanus, który mogliście już widzieć na kanale. No robotnice, ja tutaj chyba mam środkową kastę, albo już tą najwyższą kastę, ale chyba środkową. Ale możecie spytać, skąd mam już wysoką kastę albo tą pośrodku. No to dowiecie się tego w odcinku, który był 2 miesiące temu, czy tam półtora miesiąca temu. Jest na kanale i tam macie wszystko wyjaśnione, czemu mam takie kasty już. No to robotnice mają między 6 a 11 mm, ubarwienie pomarańczowo-ciemno-brązowe, jak możecie widzieć. No i CAMPONOTUS NICOBARENSIS pochodzą z południowych terenów Azji. U tych Camponotusów można zauważyć polimorfizm, czyli podział na kasty. No jak możecie widzieć, jest ten podział na kasty. Zazwyczaj są to kolonie monoginiczne, aczkolwiek można natrafić na materiały o koloniach z dwiema lub nawet więcej królowymi. Nicobarensisy nie hibernujemy, chociaż zmniejszenie temperatury nic nie zaszkodzi, ale z tego co czytałem i się przygotowałem też do tych mrówek, no to one czasami robią sobie takie coś, że królowa po prostu nie składa jaj, odpoczywa i dopiero później wypuszcza te jajka w dużo, dużo większej skali. I no jest to gatunek mrówki polecany dla początkujących, no jak możecie widzieć, bardzo sypie potomstwem i nie jest jakoś bardzo trudny, bo dogrzewam je, mają może w probówce 27-28 stopni. Jak możecie widzieć, one więcej im nie trzeba. Dużo białka, najbardziej u mnie, najbardziej lubią karaczany tureckie, bo mączników praktycznie jak im dawałem mączniki, to albo je zasypywałem tym torfem tutaj, albo po prostu ich nie jadły. No i tak jak mówię, wykazują bardzo, bardzo szybki rozwój. Jeśli mają te 27-28 stopni, no to tak jak możecie zobaczyć, bardzo dużo potomstwa mają. Ogólnie, jak mogliście widzieć na shorcie, albo będziecie widzieć na shortcie, to tam zjadłem karaczana tureckiego. On ogólnie po paru godzinach już go nie było, była sama chityna, więc bardzo lubię te karaczany tureckie. Miód, ten miód tutaj siedzi tydzień i coś go ubyło. Znaczy nie siedzi tydzień, ale siedzi około chyba 3-4 dni jakoś tak. Nie ubyło go jakoś strasznie, ale dawałem też im dużo tego miodu, więc one tak pewnie w mniejszych ilościach go piją. No i to by było na tyle do odcinka. Subskrybujcie kanał, taki znaczy który wyświetla wam się na ekranie, kliknijcie tam na dole. Tak jak wiecie, filmy w sierpniu co tydzień, więc następny film już za tydzień. Mogę wam powiedzieć, że to będzie aktualizacja kolonii Messor Barbarus. No Jest to duża aktualizacja, bo tam się dużo rzeczy w sumie podziało. No, zostawcie 5 łapek w górę, a my widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.